O, starówka. O, jaka dziura. Już ponad 20 km zrobione. Do zrobienia testu sprowokowała mnie sytuacja, kiedy czytałem przy tym białym Matizie z przedostatniego filmu, gdzie gość napisał, że poniżej 5 litrów można zejść na 100 km Matizem. Może i można, to zależy też od egzemplarza, od jazdy, od prędkości. Kiedy Matizem się przyspiesza, <laughs> jeśli można to tak nazwać, wtedy on dużo pali. Ja to już przetestowałem kiedyś, ale na zasadzie takiej nie od tankowania do tankowania, tylko po prostu z baku chodziło, ze wskazówka opadała strasznie szybko. Jak widać, już 36 tysięcy. A jedziemy sobie tutaj po centrum. Jedziemy sobie po centrum, więc tak jak widzicie, jazda odbywa się w trybie miejskim. Grób Nieznanego Żołnierza. O, starówka. O, jaka dziura. Trwa cały czas, 76 km zrobione. Jestem bardzo ciekaw, ile to wyjdzie. Jestem na wysokości stacji benzynowej i mam jeszcze na liczniku 20 km. Czyli pojadę w jedną stronę jeszcze 10 bez celu i zawrócę i drugie 10 i dojadę do stacji i wtedy będzie równe 20 km i równe 100 do zatankowania. Ten Matiz naprawdę się super sprawuje. Jeżdżę nim od wymiany oleju do wymiany. Był wymieniany ten olej naprawdę co 10 tysięcy. Rocznie robił na początku gdzieś tak 15 tysięcy. Później przeszedł na 10 tysięcy, ponieważ mam jeszcze jeden samochód, gdzie go używam sporadycznie, ale na dłuższe trasy. Także jeśli chcę jechać, to sobie tam go wezmę i dlatego ten samochód z 15 zszedł na 10 tysięcy miesięcznie.
Widzę, że tutaj nie było na znaku głównym, ale tutaj mamy, że możemy zawrócić. O, przy zielonym. Można sobie sprawdzić od razu przegub, czy jest ok. Jak nie zapyrkoczę. Także jestem, słuchajcie, bardzo zadowolony z Matiza. Ja pamiętam, jak go kupowaliśmy, to były trochę śmiechy tych wszystkich kierowców, że to Korea, to nie potrafią robić samochodów, że Fiat Seicento to jest jakość i tak dalej. I to możliwe, no to jest prawda. Ale powiem wam, że wyszedł ten samochodzik. Ten samochodzik im naprawdę wyszedł. Pod względem takim mechanicznym. Jedynie minusem tu jest blacha, która strasznie rdzewieje, bo te samochody po 10 latach, jak no, parkowania pod chmurką, to padły bardzo, to za bardzo. Nawet jak tam ktoś tam dbał o nie, to rdza się naprawdę pojawiała prawie w każdym. Jeżeli tam ktoś trzymał go pod kocem w garażu, no to spoko, no to utrzymał nawet do dziś. Ale już to dobry, fajny, ładny Matiz to jest przynajmniej tutaj w okolicach Warszawy, to chyba, że są schowane gdzieś w garażach. O, i tutaj mamy znak, że możemy sobie zawrócić. I zrobiliśmy trochę na pół żółtym prawdopodobnie. Ale za mną jeszcze wjechały samochody, więc nie byłem taki zły. No i wracamy. Tutaj znowu trzeba powoli, bo fotoradar. Także słuchajcie, jestem bardzo zadowolony. Ja naprawdę tego Matiza i te części, które kupuję i skupuję nowe, przydadzą mi się na przyszłość, bo zakupiłem sobie trochę blach też w kolorze srebrnym. Naprawdę w bardzo fajnym stanie, naprawdę. Piękny, piękny nawet stan, kolor z takiego samochodu i może na końcu filmu wam wstawię taki króciuteńki filmik, który nagrałem, z jakiego był brany. Kupiłem go, jeździłem po te części 3 razy, wpakowane w Matiza. Drzwi przednie to mi ledwo co weszły. Przywiozłem te wszystkie, właściwie kupiłem wszystkie części blacharskie typu drzwi, maska, klapa, Błotniki, nawet tylne, aczkolwiek tylne błotniki może nie mają rdzy, ale tam jeden ma taką wgniotkę troszeczkę. Ale gdy przyjdzie mi wymieniać, to powiem wam jedno, że taką wgniotkę wyprostuję. To chyba tam 100 zł kosztuje jedna przy tej technice teraz. I ja ją wyprostuję, potem pójdzie lakier, ale to tak za 10 lat pewnie. Bo zamierzam, słuchajcie, dożywotnio trzymać któregoś z tych Matizów. Nie wiem, czy ten wytrzyma, ale tamten musi, aczkolwiek do tego mam wielki sentyment. I tutaj dopóki te blachy no będą, to do kupienia to będzie u mnie chodził. Ten ma podłogę strasznie już miał sfatykowaną, tak jak widzieliście w poprzednich tych filmikach, ale została zrobiona. Nie wiem, na ile mi to wytrzyma, ale myślę, że jeszcze na 5 lat co najmniej i zaczniemy się martwić potem. A może się trafi jakiś Matiz, gdzie trochę powycinam płatów z podłogi? No właśnie, może trzeba będzie zacząć coś jeździć po szrotach. Zostawię telefony. Może jak będzie Matiz, to jeśli ten będzie pracownik ok, to może zadzwoni. Bo przy takim rozebranym Matizie już tak do golasa naprawdę można zobaczyć i od środka, jaki stan jest podłogi. Więc wyciąć potem to już dla takiego gościa nie będzie aż tyle problemu. W tym nowym zamierzam naprawdę zadbać o blachę, o podłogę, żeby jak najdłużej ona była w takiej kondycji. Dlatego zrobię tą stronę od pasażera w tym roku, bo tutaj się najwięcej tej rdzy pojawia na progach, żeby najważniejsze, żeby te progi nie wstawiać nowych, bo taki próg wstawiony z tych rzemieślników to on wytrzyma 3 lata, 4 i będzie znowu to samo. To samo dzieje się z... Muszę dobrze zabezpieczyć błotniki tylne. Bo z tymi z przednimi to wiadomo, można coś wkręcić śrubkami, przykręcić i można wymienić łatwo. A tamte spawanie, już strukturę samochodu zmieniać, to widać będzie, że coś jest niedopasowane. Nigdy tak nie zrobią dobrze. Troszeczkę Wam pozajmuję gadką ten czas oczekiwania na wynik, ponieważ w tej chwili mam zrobione, tak jak widzicie, o tyle, czyli 90 kilometrów.
I do celu jeszcze 10 km do zrobienia. Jadę sobie teraz cały czas. Godzina 0 już blisko. Jeszcze kilometr, jak widać, jestem już w pobliżu stacji. Myślę, że no właśnie, jakbyście strzelali. Ja myślę, że wyjdzie mi 6,5 litra w tej jeździe miejskiej. Chciałbym dobrze trafić. Nie wiem, czy dobrze trafię, ale myślę, że 6,5 powyżej tej liczby muszę stwierdzić, że jak na Matiza to byłby taki wynik dość słaby. Do 6,5 mogę jakoś przełknąć <laughs> tą dawkę benzyny na 100 km, ale powyżej będzie to już takie spalanie dość spore. Tak jak widać tutaj skręcam, jak skręcałem w zimową porę, czyli 2 kwietnia. Chwilę muszę poczekać, bo jest czerwone. No, jestem ciekaw. Obstawiam 6,5. Jest zielona strzałeczka, to jedziemy. Obstawiam 6,5 litra, ale mogę się mylić. Jedziemy na stację. Jest to ten sam dystrybutor, więc i do drugiego odbicia. Więc zobaczymy, co zatankujemy. Na liczniku jest 99,8. Myślę, że te 200 metrów to już wybaczycie, że nie dojechałem dookoła jeszcze tej stacji, no bo to już by było... To już nie przyczyni się do jakiegoś złego wyniku testu. Otwieramy klapkę, idziemy tankować. Już nie ma śniegu. Ceny benzyny 6,45. 95. No właśnie. I jedziemy z testem. Drugie odbicie.
I to jest mój wynik. No i chciałem się za was zapytać, co o tym sądzicie. Może trochę odjadę od tej stacji i zatrzymam się gdzieś tutaj. A może tutaj sobie zatrzymam się i no i chwilę jeszcze pogadamy. I co o tym wszystkim sądzicie? Czy to jest dobry wynik, czy to jest średni wynik? No bo wydaje mi się, że jak na Matiza, powtarzam jeszcze z takim przebiegiem, tyle lat ma, to nie jest tak źle. Ale to jest w trybie miejskim, to jest kilka razy zapalania, troszkę na ssaniu jeżdżone, bo tak jak widzieliście, warunki były, jak zaczynaliśmy, bardzo zimowe. Teraz jest taka wiosna i myślę, że to jest, moim zdaniem jest to niezły wynik. Nie wiem, jak tam oceniacie go i bardzo bym prosił w komentarzach, żeby coś napisać. Słuchajcie, ruszamy, ale zanim ruszymy, to komisyjnie wyzerujemy licznik, ponieważ następnym testem będzie test 300 km, jak sugerowaliście w komentarzach i w ogóle pozdrawiam Was, chłopaki. I dzięki za właśnie tą sugestię, żeby przejechać 300 km i wtedy coś wiedzieć. I to będą te same trasy. Ja tutaj będę jeździł tym samochodem właściwie po mieście. No i wtedy zobaczymy. Obecny wynik zapisuję i zobaczymy, jaki będzie tamten na 300 km dzielony spalanie.
Bardzo mi się chce. No dobra.
Ruszamy, robimy kolejne kilometry, 300 teraz. I tu będziemy tankować się też na tej stacji. Tutaj poczekajmy na ten samochód. O, to takie mini rondko tu jest. Ja zawsze tam zjeżdżam, to ścinam o tutaj, ale to nic, bo tutaj nie ma, nic się nie dzieje. Tutaj jeszcze trzeba poczekać, bo z tej strony jedzie samochód. O, i tu można bez migacza. Tu nie ma już innych samochodów. No dobrze. Słuchajcie, jeszcze raz będzie rzut oka na Na ceny paliw, jak wtedy jest, ja już chyba nie pamiętam, ale to było 6,63, jest teraz 6,45. Wtedy było 6,63. Słuchajcie, jeszcze chciałbym pewnemu koledze youtuberowi chciałbym challenge wywołać go do tablicy i chciałbym, żeby on zrobił w swoim Polonezie taki test, a kanał nazywa się Parking Polska. Bardzo pozdrawiam kolegę, który jest, no, który rozpoczyna również i który, powiem szczerze, że też zakupił też Poloneza w tym samym praktycznie czasie i też jest w sumie amatorem w naprawach, tak jak ja, jak widzę, coś on tam dłubał, to powiem wam szczerze, tak jakbym siebie widział. Także pozdrawiam serdecznie i wywołuję cię do takiego testu na twoim kanale. Jeśli to oglądasz, słyszysz, no to odpowiedz. Chciałbym również pozdrowić wszystkich widzów stałych mojego kanału i tych niestałych też. Jeżeli tam interesuje cię troszkę taka historia Matiza, wygląd i ewentualnie porównywanie do oryginału, tu żadnego tuningu nie znajdziesz, to zapraszam serdecznie do obserwowania. Wasze sugestie, które były w sprawie tego tankowania, 300 km minimum, właśnie się tworzą i one już tutaj widać, mamy kilka kilometrów zrobione do tego nowego testu. Także pozdrawiam Was serdecznie, chłopaki, trzymajcie swoich Matizy, dbajcie o nie. Im więcej ich jest, to tym fajnie, to nie musi być jakiś potem unikatowy samochód, prawda? Ja zapraszam, jeśli ktoś ma ochotę pokazać swojego Matiza na moim kanale, to bardzo proszę, jakiś film stworzyć, ewentualnie mi kilka przesłać, to ja za przyzwoleniem oczywiście je zaprezentuję i to bardzo chętnie. Może to być jakieś szczegóły, silniki sfilmowane, cokolwiek. Jeśli macie ochotę coś powiedzieć nawet, to bardzo proszę serdecznie. Możecie puścić i będzie to uwiecznione. Także nowe kilometry do nowego testu już zrobione.